Doprowadziłem więźnia, jaśnie panie.
Rozwiąż go i zostaw nas samych. Witaj, Wiedźminie.
Nie wyglądasz najlepiej, Damien. Ale kiedy cię ostatnio widziałem, było jeszcze gorzej.
Stosuję okłady z arniki. Już prawie tego nie czuję. Ale to, co mnie spotkało, to nic w porównaniu z tym, co spotkało Syjanę. Przez ciebie. Zaufałem ci. A ty? Czym mi odpłaciłeś? Jak myślisz? Dlaczego księżna umieściła Syjanę w bezpiecznym miejscu? Masz jakiś pomysł?
Przepraszam. Może mi nie wierzysz, ale naprawdę nie przewidziałem takiego rozwoju wypadków. Przykro mi.
Dość. Nie rozmawiajmy już o tym.
Podobno podjęto decyzję w mojej sprawie.
Naprawdę? Tylko to cię interesuje? Twoja własna skóra?
Nie tylko. Ciekawi mnie na przykład to, jak się ma księżna. Mam nadzieję, że w przeciwieństwie do ciebie nie zrzuciła całej winy na mnie.
Twoją sprawą zajmował się sąd, a nie Anna Henrietta. Fakty są takie, że zostałeś wynajęty, żeby zabić bestię. A ty nie tylko jej nie zabiłeś, ale doprowadziłeś do śmierci siostry naszej księżnej. Mam nadzieję, że niczego nie pominąłem. Powiem ci, że gdyby to ode mnie zależało, zgniłbyś w naszym lochu.
W takim razie cieszę się, że twój głos nie był w mojej sprawie decydujący.
Cóż, myślę, że o tym, co postanowiono w twojej sprawie, nie powinienem mówić ja, ale człowiek, który zrobił wszystko, żeby ci pomóc.
Jaki człowiek? O czym ty mówisz? Jaskier?
Dziwisz się, jakbyś zobaczył ducha.
Zapewniam cię, że gdybym zobaczył ducha, dziwiłbym się dużo mniej. Co robisz w Beauclair?
Oficjalnie odwiedzam Anariettę, yy, to znaczy księżną. No wiesz przecież, że się przyjaźnimy. A tak nieoficjalnie to ratuję ci tyłek.
Ty? Ale jak? Przecież w Toussaint jesteś persona non grata.
Jak widzisz, zaryzykowałem. Dla mnie w życiu liczy się tylko przyjaźń. No i miłość też. No i sztuka, tak. A, no i jeszcze wino.
Skąd wiedziałeś, że jestem w więzieniu?
Wkrótce potem, jak cię zamknęli, odwiedził mnie Regis. To niesamowite, że dało się go odratować. Opowiedział mi wszystko, co tu się wydarzyło. Sam rozumiesz, że nie mogłem cię tak zostawić.
Rozumiem, że jestem wolny dzięki tobie. Jak ci się to udało?
O, mam swoje sposoby. Użyłem logicznej perswazji, precyzyjnej retoryki, a wszystko to okrasiłem wdziękiem i... Jesteś wolny! Musisz wiedzieć, że nie było łatwo. Mało powiedziane, było bardzo trudno. Księżna była tak wściekła, że chyba nawet zapomniała, że kiedyś zabroniła mi się pokazywać w Beauclair. Krzyczała, że nigdy nie wyjdziesz z więzienia.
To ciekawe. Więc jak ją przekonałeś do zmiany zdania?
Powołałem się na dobre intencje, które tobą kierowały, na twoją reputację, osiągnięcia i... Wreszcie księżna przyznała mi rację. Jesteś zatem wolny, ale Anarietta nie chce cię więcej widzieć. Udało mi się nawet doprowadzić do tego, że nie zabiorą ci winnicy. Nie dostaniesz co prawda ani korony, ale posiadłość zatrzymasz.
Jaskier, jesteś prawdziwym mistrzem dyplomacji. Dziękuję.
Pozałatwiaj, co masz do załatwienia, a ja muszę iść na cmentarz. Anarietta jest w bardzo złej formie po śmierci Syanny. Ludzie zapominają, że księżna to przy okazji także zwykła dziewczyna, która straciła kogoś bliskiego.
Powiedz mi jeszcze tylko, co u Priscilli.
W porządku, dochodzi do siebie po tych strasznych przejściach.
Czyli wy razem nadal?
Oczywiście! Jak mogłeś myśleć, że jest inaczej?
Nie mam pojęcia, co mi strzeliło do głowy. Proszę cię tylko uważaj, żeby Anna Henrietta nie pomyślała, że twój powrót oznacza coś więcej niż chęć wyciągnięcia mnie z więzienia.
Z księżną łączą mnie w tej chwili tylko i wyłącznie przyjacielskie stosunki. A teraz idę pocieszyć przyjaciółkę w potrzebie.
W takim razie do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Idziemy. Odbierzesz swoje rzeczy przed wyjściem. Za mną. Idziemy do wyjścia. Otworzyć bramę! Twoje rzeczy są za pierwszą bramą. Możesz je sobie wziąć albo zostawić. Mnie tam wszystko jedno.
Nie szczerz się tak, jeszcze ktoś zobaczy i będzie nieszczęście.
Po prostu cieszę się, że cię widzę.
Też się cieszę, wampirze. Dzięki, że sprowadziłeś Jaskra.
Nie ma sprawy. Co prawda początkowo nie palił się do rozmowy z księżną, ale przekonałem go, że jest niezastąpiony.
Dobrze to rozegrałeś. Jaskier lubi być niezastąpiony.
A rzadko biedak ma okazję.
Regis, a co porabiałeś, kiedy ja...
Kiedy ty tkwiłeś w tej pożytecznej instytucji? Otóż przeznaczyłem ten czas na myślenie. Chcesz wiedzieć, o czym myślałem?
Oczywiście.
Myślałem o liczbie ofiar Dettlaffa w kontekście listy cnót rycerskich. Jak pewnie sam się już domyślasz, brakuje nam jednego nazwiska.
Proszę cię, tylko mi nie mów, że po tym wszystkim, co odkryliśmy, zacząłeś wierzyć w teorię pięciu cnót.
Tu nie chodzi o wiarę. To czysta logika. Syjanie zależało, by ludzie uwierzyli w istnienie bestii piętnującej tych, którzy zaprzeczają cnotom. Ja na jej miejscu zadbałbym, by liczba ofiar się zgadzała. Nie ciekawi cię, kto miał być piąty?
A jeśli mnie ciekawi, to co?
To chodź. Pogadamy jeszcze raz z Pucybutem. Dowiedziałem się, że to on dostarczał listy do Dettlaffa. Od niego powinniśmy zacząć.
Może i nie zaszkodzi sprawdzić, ale spotkajmy się na miejscu. Chcę najpierw zajrzeć do miasta, rozprostować kości.
W porządku. Zaczekam na ciebie przy kramiku Pucybuta.
Akurat w Gwinta grałem, gdy pojawiły się wampiry, a takie rozdanie miałem.